Zimno, mokro, wietrznie. 86. dzień mojego doświadczania. Dzisiaj będzie krótko, bo jest późno. Późno, cały dzień. Cały dzień pracowałam dzisiaj. Prace jeszcze związane z certyfikacją. Przerabiałam wszystko na język rosyjski, żeby umieścić na platformie Instytutu. Stąd też calutki dzień, od samego świtu, odkąd tylko wstałam. Robiłam tłumaczenia na język rosyjski, kochani. Wybaczcie, wybaczcie. Powiem wam, że gdyby nie moje wyzwanie, to dzisiaj byłby taki dzień, że chyba bym nigdzie nie wyszła. Ale w związku z tym, że roczne wyzwanie trwa, więc komu w drogę, temu czas. Jak to mówią, komu w drogę, temu wrotki. Różnie mówią. Jestem w parku. Najbliżej, wkoło komina. Nie będzie to dzisiaj długie nagrywanie, kochani, ponieważ jeszcze przede mną mnóstwo pracy. I tak też wyglądają kroki ku sobie. Mogłabym usiąść w domu i nagrać film z pracy, którą wykonuję. Ale chyba jednak wolę pospacerować boso. Wolę nabrać powietrza, pobyć trochę z wiatrem, bo dzisiaj wieje. W pierwszej kolejności to chciałam podziękować Ewie za kawę. Ewunia, dziękuję Ci bardzo za kawę. Aż miałam ciarki, jak zobaczyłam, że dostałam kawę. Postawiła mi Ewunia kawę. Bardzo się cieszę. Ktoś się zapytał, o czym ona mówi. Nie wiem, kogo się zapytał. Czy was, czy mnie, bo nie wiem, czy odpowiadać. O czym ona mówi? O życiu, o doświadczaniu, o byciu sobą, o głupotach czasami, o pierdołach, jak czasami przyjdzie taka ochota. A oj, właśnie i tak. Ktoś pyta, tylko nie wiem, czy mnie. Bo o czym ona mówi, to nie wiem, czy to jest pytanie do siebie, czy do was. Może ktoś chce głębszej odpowiedzi, to niech zapyta po prostu i tyle. Dzisiaj dzień bez mówienia. Samo chodzenie, kochani, i doświadczanie wieczornego krajobrazu. Jest tak, jakby lato zapomniało, że było. Dokładnie tak. Zapomniało, że było. Jest zimno. Jest zimno, jest 17 stopni. To w porównaniu z tymi 30 stopniami wielkiego ciepła. Idziemy tędy. Dojdziemy do tych... O, widzicie, jak wieje? Słyszycie raczej. Słyszycie, jak wieje? Ciężko będzie mówić przy takim wietrze.
Halo. Ciężko, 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 ciężko. Komu ciężko, temu ciężko. Ja jestem dzisiaj, kochani, same <laughs> rosyjskie słowa mi przychodzą do głowy. Ale fajnie, jeszcze tylko troszeczkę i koniec. Koniec. Już wam od ilu dni mówię, że koniec. No tak, ale czeka się na sprawdzenie. Potem trzeba przetłumaczyć, potem trzeba to wrzucić. Potem trzeba patrzeć, żeby 2,5 tysiąca znaków się zmieściło. Powiedziałam wam słów kiedyś już tam znaków, kochani, znaków, więc trzeba się naprawdę dobrze napracować, żeby to wszystko zrobić. W czwartek już wyruszam, kochani, do Nowego Dworu koło Warszawy. Jadę, jadę, jadę i czekam tam na was. Przypominam o kredkach, przypominam o kartkach. Jeżeli zapisaliście się i będziecie na tym evencie, przypominam o zakreślaczach i czarnych flamastrach, w zasadzie markerach. Lepiej marker jak flamaster. Jeżeli będziecie drugiego dnia, żeby doświadczyć ze mną neurograficznego rysunku, mocy neurograficznego rysunku, to pamiętajcie, żeby zabrać ze sobą przybory <laughs> szkolne. Wrzesień, miesiąc szkolny, więc pamiętajcie, bo tu można sobie stanąć, się oprzeć. Tylko że tutaj wieje, tu jest taki przestrzał, że wieje. Fajne miejsce na to, żeby sobie postać, ale dmucha za mocno. Dzisiaj tak naprawdę powiem wam, że nie mam żadnych wzniosłych tematów i nawet nie pamiętam, z jaką myślą dzisiaj wstałam, dlatego że od samego rana dostałam informację, że mogę umieszczać. W planie było oczywiście wyjście najpierw, ale dostałam od rana informację, że mogę umieszczać moje prace razem z tłumaczeniem w instytucie. Halo? I powiem wam, że zrobiłam kawę i w zasadzie do tej pory, no może jakieś pół godziny temu, zakończyłam jeden etap pracy. Trwało to od świtu. I potrzebuję powietrza, potrzebuję wiatru, potrzebuję się przejść, potrzebuję być w takiej ciszy właśnie, w tej mojej wietrznej, wietrznej ciszy. I dobrze, że nie pada, bo cały czas padało. I też tak z jednej strony nie motywowało mnie do tego, żeby wyjść na dwór.
Ale tutaj dojrzałej dzikiej róży. Pełniutkie krzaczki. Czas na kolejny ocet. Kochani, wiecie, jakie dobre są. Dzika róża jest dobra. Taka miękka. Musi być taka miękka. Bo jak twarda, to jeszcze nie. Tylko trzeba będzie pluć, bo te... Jaka kwaśna. Mocno dojrzała, to jest kwaśna. Tam są te pesteczki, które chyba jej dzisiaj połknę, bo nie będę pluła jak bronka. One mają kłaczki. Może zrobię to poza kamerą. <laughs> Jak mi się uda. Takie rzeczy też się zdarzają w drodze, czemu nie? Pięknie jeszcze tutaj rosną kwiaty. Kwitną, rosną, bo rosnąć rosną. Kwitną. Przepiękny, pachnący fiołek. I przede mną ogromna żółta rudbekia. Ślicznie wygląda. Pokażę wam z daleka, jak wygląda. Bo potem jak już dojdę, to już będzie blisko. Patrzcie, jaka wysoka rudbekia. Jeszcze wyższa, jeszcze. Jeszcze wyższa. Małgorzata w żółtych kwiatach. Ostatnio mówiłam coś o żółtym i o niebieskim. Nie mogę sobie teraz przypomnieć, co. Ale znowu skojarzyło mi się, że cały ten... O czym ja mówiłam? Mówiłam o emocjach i mówiłam o niebie. O niebie. Pamiętam, na polu mówiłam. Ale jak wróciłam do domu, ale nie zapisałam tej myśli. Teraz mi się przypomniało, że jak mówiłam o niebie i mówiłam o emocjach, to przypomniał mi się cały tamten rok, gdzie biegał za mną paw. I moje malarskie wyzwanie było między złotem a granatem. Malowałam pawia farbami akrylowymi, w zasadzie mieszaną techniką. Malowałam pawia i dokładnie ciągnie się to samo przesłanie od zeszłego wyzwania, od zeszłego roku. Wszystko już poprzekwitało, pąki się robią, nasiona będą.
No i jesteśmy przy tych ogromiastych, ogromiastych. Można tak sobie stanąć i tutaj można sobie stanąć w tej dzikości. Patrzcie, jakie one są ogromne. One są ogromne. Szkoda, że nie pachną. Są tylko takie... Nie, nie pachną, ale są ogromne. I bajka. Moje na balkonie takie nie są. Może dlatego, że mają za małą doniczkę. Dobra, wracam tą ścieżką, bo nie chce mi się dzisiaj chodzić ulicami mojego miasteczka. Wolę sobie tutaj, gdzie wieje wiatr i... No i jest trawa. Jak tam u was doszedł deszcz, czy też gorąco, tak jak u mnie wcześniej? Popiszcie trochę, podyskutujcie ze mną pod <laughs> kropi, pod tymi filmami, żebym mogła się też do was odnieść, do waszych spostrzeżeń, do tego, jak wygląda wasze życie. To znaczy, ja się nie będę odnosiła do waszego życia, absolutnie nie, bo to są wasze strefy prywatne. Ale jak doświadczacie, co czujecie, co powtarzacie, co często powtarzacie, do czego wracacie, czy jest to przyjemne, czy nieprzyjemne. Fajne są takie doświadczenia do porównania. Można czytając cudze opowieści zobaczyć, czy jest jakiś złoty środek, a może jakaś inna metoda na to, żeby z czymś popracować. Może macie doświadczenie, jak skompletować na taką wielką wyprawę, jaką jest droga do Santiago de Compostela. Jak skompletować wszystkie rzeczy. Bardzo mi się to przyda, bo czas szybko mija. O, proszę, dzwony już wzywają do Santiago. Czas szybko mija, a przygotowania no, muszą być zrobione, muszą być zapięte na ostatni guzik. Wszystko. Wszystko. Wiecie, jak człowiek wyrusza w taką podróż. Pewnie jeszcze pierwszy raz polecę sama samolotem, bo jeszcze do tej pory nie leciałam. I ten balon, no nie wiem, czy ten balon jeszcze będzie miał sens, czy to będzie samolot. I może właśnie to będzie ten pierwszy lot do Santiago. Do Hiszpanii raczej, nie do Santiago. I Kroki ku mnie samej, kochani, to tak naprawdę życie. To, że przewijają się rzeczy, że stawiam opór czasami, że mój kroki nie jest taki, jakbym chciała, to nie znaczy, że życie nie jest fajne. Życie jest fajne, bardzo fajne. Ja dzisiaj nie będę za długo mówiła. Przejdziemy się jeszcze w koło parku. Mi to zajmie jakąś godzinę dzisiaj, nie więcej. Może ciut więcej. Ale nie chciałabym dzisiaj nagrywać tak długo, bo chcę po prostu być w tej przestrzeni i tyle. Taka sama, samiusieńka. Co to dzisiaj za święto? 11 dzień września. A może to jakaś msza? Nie wiem, tutaj są kościoły. Oj. <laughs> Oj. Ale piesek zawarczał. Zawarczał. Protestanckie. Tam jest jeden protestancki, jeden katolicki. Nie wiem. Różnie te msze są tutaj. Polski kościół też jest, ale trochę dalej, paręnaście kilometrów. Jeżeli ktoś ma chęć, to jedzie. Jeżeli nie, to nie jedzie. Posiane wszystko równiutko. Wszystko wzeszło. To co? Dzisiaj króciutko. Ja będę dalej. Polecę jeszcze do moich brzózek. Poprzytulam się, bo kropi pomaleńku, zanosi się na deszcz. Znowu zanosi się na deszcz. A dzisiaj tak po prostu. Zapraszam Was jutro na spotkanie pod szczęśliwą siódemką. I potem jeszcze na kroki ku mnie samej. A dzisiaj tyle z tych moich wojaży. I jak to mówią, raz nie zawsze, ale trzeci raz to już coś. Ale 365 dni to ten trzeci raz może być taki krótki. <laughs> Dzięki Wam, kochani, i dziękuję również za wyrozumiałość. I raz jeszcze dziękuję Ewuni za kawę.